Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło powitać Was na takim pierwszym tutaj podcaście, wyborowym podcaście, wyborowym słowie na sporadyczny dzień. Dlaczego taka nazwa? Kochani, no, powód jest prosty. Będą to sporadyczne podcasty. Dla mnie najważniejszym moim celem jest zacząć regularnie vlogować na temat fotografii na moim głównym kanale, kanale Skrawki Puszczy. Jednak ciupaski moje, jak to się zawsze do Was zwracam, zawsze było we mnie takie marzenie, niespełnione marzenie pracy radiowca. No, miałem swój epizod już w lokalnym radio, pracowałem tutaj przez jakiś czas jako nastolatek. No, to było gdzieś tak około granicach mojego 18 roku życia. Miałem też dużą możliwość, której nie zrealizowałem, pracy w ogólnopolskiej rozgłośni radiowej, rozgłośni komercyjnej dużej. Nie będę tutaj reklamował, nie będę mówił w jakiej. No ale niestety nie udało się z mojej własnej winy. Ale wracając do rzeczy. Witam serdecznie na pierwszym wyborowym podcaście. A też dzisiaj ten post mój, ta moja audycja jest taką audycją na przywitanie was tutaj wszystkich. Oczywiście zachęcam bardzo serdecznie do pobrania aplikacji Patronite Audio. Ci, którzy odsłuchują to w YouTubie, na kanale Wokół Skrawków, moim drugim zapasowym kanale na YouTube. Ci, którzy to odsłuchują, będą mogli sobie pobrać z linka, który będzie w opisie, tą aplikację. No, w tej aplikacji będziecie mogli właśnie odsłuchiwać moich podcastów, moich materiałów. Na moim podcastowym kanale, tutaj właśnie na Patronite Audio, będą znajdowały się materiały takie jak moja własna muzyka, kompozycje muzyczne, no ale to będą takie kompozycje muzyczne jako podszewki głosu, które używam do prowadzenia swoich materiałów na żywo, czy swoich vlogów o fotografii. Będziemy też robić jakieś tutaj od czasu do czasu rozmowy, może z ciekawymi ludźmi na temat fotografii, takie rozmowy poza live'em, poza kamerą, poza wideo. Tylko ja, mój rozmówca i mikrofony. Bardzo bym chciał. No, jak to będzie? Zobaczymy, jak się będzie rozwijało. W każdym razie, najdrożsi moi, bardzo Was serdecznie zapraszam, żebyście tutaj zaglądali i odsłuchiwali. Co jeszcze możemy znaleźć? Będziemy mogli. Co jeszcze będziemy mogli? Tak, pomyliłem się i nie będę tego edytował. Co jeszcze będziemy mogli znaleźć na wyborowym słowie na sporadyczny dzień? Kochani, będzie tutaj również ambient. Ambient, czyli nagrania dźwięków otoczenia. Dźwięków lasu, dźwięków szumów wody, dźwięków burzy, dźwięków śpiewających ptaków, czyli dźwięków, które w nas fotografach sprawiają, że w plenerze niekiedy odpływamy w swoje myśli, w swoje emocje, które potem próbujemy przekazać je na swoich zdjęciach i dodatkowo jeszcze odtworzyć podczas obróbki tych zdjęć. Ale uważam, że akurat ten temat to jest fajny temat na osobny artykuł, no nie artykuł, matko, ja widzicie, z przyzwyczajenia do prowadzenia bloga, na osobny podcast, na osobną rozmowę, może taką sam ze sobą, przy waszym udziale. No, czemu nie? Chciałbym, żeby to miejsce tutaj było takim trochę moim miejscem zmysłowym, miejscem sensorycznym, miejscem wyrażania emocji, nie tylko emocji związanych z fotografią, ale także emocji związanych z malowaniem obrazów, które to ostatnio czynię, popełniam. Połączenie muzyki z fotografią, no jest cudowne, jest fajne. No i przede wszystkim, kochani, emocje człowieka wrażliwca, niepoprawnego romantyka, który wyznaje w życiu zasadę nie mów mi, jak mam żyć, gdyż za mnie nie umrzesz. No, taka prosta zasada, ale jakże jest ona wymowna. Zdaję sobie sprawę też z tego, że te moje pierwsze materiały, te moje pierwsze podcasty, te moje pierwsze rozmowy sam ze sobą przy waszym udziale mogą być niechlujne, mogą być źle zedytowane, no ale musicie mi tutaj wybaczyć, nie mam do tego jakiegoś specjalistycznego oprogramowania. Nagrywam to w darmowym programie Audacity przy użyciu, no co prawda fajnego mikrofonu, ale jednak budżetowego, chociaż tutaj nie myślę zmieniać. Może w przyszłości zamienię go na mikrofon, z mikrofonu USB na mikrofon ze złączem XLR i zakupię jakiś interfejs audio, który mi tutaj pozwoli lepiej kontrolować mój dźwięk, ale myślę, że i tak teraz nie będzie tak źle. Kochani moi, Mam nadzieję, że Was zachęciłem tutaj do zaglądania, do jakiejś formy subskrypcji mojego kanału audio, tych moich podcastów i że <laughs> będziecie tutaj zaglądać. Tego też nie będę edytował. Czasami niektóre rzeczy nie muszą być edytowane, a pewna niechlujność, pewne błędy, pewne pomyłki i przejęzyczenia wprowadzają dosyć dużą, mimo wszystko, naturalność i szczerość wypowiedzi. I tak bym chciał, żeby ta szczerość tych wypowiedzi tutaj pozostała. Ci, co mnie znają, to wiedzą, jakim jestem człowiekiem i że nie lubię ludzi z kołkiem w dupie. Za przeproszeniem, ale takich słów też tutaj będziemy używać. Kochani, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że zachęciłem. Tak, wiem, powtarzam się, ale to jest ważne. No, to jeszcze raz. Dziękuję pięknie. Zapraszam do pobrania aplikacji Patronite Audio i odsłuchiwania moich materiałów, które będą się pojawiać raczej sporadycznie, ale może bywać tak, że będą i też często. Dziękuję serdecznie i do następnego, kochani.